Hejo, hejo, co nam dzisiaj w duszy gra? Poniedziałek 25 sierpnia 2025 rok, 20:22 czasu angielskiego. Tak sobie pomyślałam, że żeby wszystkie Piotra Tymochowicza projekty zrobić w małe nagrania. Także no, że zawsze gdzieś ktoś zajrzy. I otworzyłam takie kolejny folder, playlistę, na razie jedno nagranie, też z dzisiaj zresztą to nagranie. Także lecimy dalej, czyli żeby nie było tutaj, żeby nie trzeba było zaglądać nie wiadomo do jakich linków, gdzie już zauważyłam, że niektóre linki już nie funkcjonują. Poza tym jest już tutaj no, więcej weryfikacji, gdyż tych projektów okazuje się, że było więcej. Dziękuję wiewiórkom za przedstawienie większej ilości projektów Tymochowicza. Już dokonuję zmian, czyli no, w plik PDF wrzuciłam i już tutaj jest naliczone. Nie wiem, jak to w ogóle też liczyć tak naprawdę, ponieważ tak, teraz się będę zajmowała SolarisGate, ale ten SolarisGate to chyba jest jako projekt, ale w spółce Infinity. I tutaj jest dalej rynek. Rynek już Wam mówię, zapytałam w Google, co to jest New Connect. No i tutaj jest, że to jest spółka, a tutaj w Warszawie, o tak. To polski zorganizowany rynek akcji prowadzonych przez Giełdę Papierów Wartościowych w Warszawie. Także to no. W każdym razie tu rozdzieliłam SolarisGate i Infinity, ale najprawdopodobniej no, jedno podlega pod drugie. Także no ale cóż, także tu jest 2, 3, 4, 5, 6 i linki daje 7, 7 ciąg dalszy, 8 i 9.
To chyba by było, o, tu się czysta strona zapisała. Także póki co mam 9, ponieważ jeszcze w tym poprzednim nagraniu ktoś zauważył, że bodajże Traffic Monsoon, no ja mówię zaraz, ale Traffic, nie, Quadro Academy chyba jeszcze tutaj. O, tak, Quadro Academy, że nie wzięłam. Dobra, w każdym bądź razie teraz jest jako SolarisGate, jako druga albo pierwszy projekt. Nie wiem, jakbyście mieli jeszcze jakieś informacje, to bardzo proszę o takie informacje. I tutaj jest właśnie odnośnie tego SolarisGate, tu jest z 5 marca 2010 rok, SolarisGate, przełom czy porażka. Także i tutaj jest pierwsze oceny projektu Tymochowicza są raczej stonowane. Internauci zarzucają mu przede wszystkim brak zapowiadanego z wielką pompą przełomu oraz przerost formy nad treścią. To w SolarisGate. I tutaj jeszcze mam o SolarisGate. Piotr Tymochowicz zbiera pieniądze na opatentowanie własnej idei nieśmiertelności. Także tutaj jest bodajże też związane z SolarisGate. SolarisGate. Także takie krótkie nagranka będę robiła dla pokazania, w jakich to projektach pan Piotr Tymochowicz uczestniczył, jakie promował. Niektóre były jego, niektóre gdzieś tam się przytulał, że tak to ujmę. Także myślę, że takie krótkie nagranko wystarczy o SolarisGate. A tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.